Sienna, chcę rozwodu. Zander powiedział nagle, gdy zmywałam naczynia. Jego słowa uderzyły we mnie znikąd, pozostawiając mnie oszołomioną. Co? Dlaczego? Zapytałam, próbując zrozumieć sytuację. Odpowiedź Ksandera przyszła szybko. Mam odziedziczyć sześć milionów dolarów. To dużo pieniędzy, ale są moje i nie zamierzam się nimi z tobą dzielić. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego mówił o rozwodzie tylko z powodu pieniędzy. Co to ma do rzeczy? Zapytałam zdezorientowana. Prawda jest taka, że zostałem z tobą tylko dla pieniędzy. Twoja wypłata to niewiele, ale lepsze to niż nic. Więc znosiłam to małżeństwo. Ale teraz, z tymi trzema milionami, już cię nie potrzebuję. Chcę żyć beztrosko na własną rękę, więc zakończmy to. Powiedział bez ogródek. Milczałam przez chwilę, pozwalając, by jego słowa do mnie dotarły. Potem powiedziałam po prostu, dobrze, jeśli jesteś taki pewny, to sprzedaj dom. Zajmiemy się też hipoteką. Zander wyglądał na zaskoczonego. Prawdopodobnie spodziewał się walki. Ale byłam zmęczona. To był mój sposób na ucieczkę od wyczerpującego życia. Chwyciłam kilka papierów i rzuciłam je na stół w salonie, czując ostateczność. Opowiem ci trochę o sobie. Nazywam się Sienna. Kocham dzieci i pracuję jako przedszkolanka. Ksandera, starszego ode mnie o dwa lata, poznałam przez wspólnego znajomego. Jesteśmy małżeństwem od prawie ośmiu lat. Kupiliśmy ten dom z myślą, że wkrótce założymy rodzinę. Wtedy wierzyłam, że czeka nas świetlana przyszłość. Ale niedługo po tym, jak zawarliśmy związek, nastawienie Ksandera się zmieniło. Miał obsesję na punkcie pieniędzy. Zanim się pobraliśmy, zawsze powtarzał mi, jak wspaniała jest moja praca. Ale to się zmieniło i wkrótce zaczął mnie lekceważyć. Sienna, cały dzień bawisz się z dziećmi, a ja haruję jak wół. Masz łatwo. Mówił, że ludzie tacy jak ty to darmozjady. Wkrótce stało się to jego ulubioną obelgą. Bycie nauczycielem w przedszkolu nie jest łatwe. Każde dziecko jest inne. A my jesteśmy odpowiedzialni za ich dobro. Aleksandera to nie obchodziło. Nigdy nie słuchał. Jego słowa kłuły, a ja często płakałam w samotności, czując się bezradna. Dlaczego nigdy nie mieliśmy dzieci? To też była wina Ksandera. Za każdym razem, gdy wspominałam, że chciałabym mieć dzieci, odrzucał to. Jeśli masz czas myśleć o dzieciach, powinnaś więcej pracować. Mamy hipotekę, podatki.
O czym ty w ogóle myślisz? Jego głos podnosił się, a ja milczałam, czując, że nie mam nic do powiedzenia we własnym życiu. Jasne, Zander zarabiał więcej ode mnie, ale to nie było dużo. Jego wypłata była tylko o kilka tysięcy wyższa niż moja, ale zachowywał się tak, jakby to czyniło go o wiele ważniejszym. Zawsze trzymał ją nad moją głową. Tymczasem ja byłam dumna ze swojej pracy, a jego ciągła krytyka była dla mnie bardzo bolesna. To było upokarzające i sprawiało, że kwestionowałam swoją wartość. Co gorsza, zaczął domagać się więcej czasu w samotności. Mógłbym żyć sam, wiesz, przypominał mi. Ale utknąłem w pobliżu z konieczności. Nie zapominaj o tym. Jego ciągłe umniejszanie sprawiło, że zaczęłam się zastanawiać, czy coś się zmieniło w pracy. Pracował dłużej, robił więcej nadgodzin, ale jego pensja nie wydawała się rosnąć. Wiedziałam o tym, ponieważ zarządzałam naszymi finansami. Nie przynosił więcej pieniędzy, pomimo wszystkich swoich skarg. Być może to właśnie tak go rozzłościło, bo zaczął częściej wybuchać gniewem. Pewnego dnia, po kolejnej z jego tyrad, wybuchnął gniewem bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Jak myślisz, kto umożliwia taki styl życia? Gdybym chciał, mógłbym cię zostawić w sekundę. Przygotuj się, powiedział, a jego głos wypełnił się jadem. Zander nie zawsze taki był. Zanim się pobraliśmy, był miły i wspierający, ale po tym wybuchu sprawy między nami się pogorszyły. Już prawie nie rozmawialiśmy. Odległość między nami rosła. A ja czułam się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Potem przyszło święto Dziękczynienia. Odwiedziliśmy rodziców Ksandera i kiedy siedzieliśmy przy stole, jego matka poruszyła temat, o którym myślałam od lat. Jesteście małżeństwem od ośmiu lat, prawda, Sienna? Pamiętam, że mówiłaś, że chcesz mieć wkrótce dzieci. Czy zdecydowałaś już, ile ich chcesz? Wreszcie, pomyślałam, nadarzyła się okazja, by porozmawiać o tym otwarcie. Ale zanim zdążyłam odpowiedzieć, Zander wkroczył do akcji. Mamo, nie będziemy mieć dzieci. Sienna i ja rozmawialiśmy o tym i zdecydowaliśmy, że nie będziemy. Byłam w szoku. Co? To nieprawda. Kropka, zaczęłam mówić, ale Zander mi przerwał, kłamiąc przez zęby. Tak, nienawidzi pomysłu posiadania dzieci. Mówi, że wystarczy zajmować się nimi w pracy. Czekaj, o czym ty mówisz? Próbowałam wyjaśnić, ale Zander mówił dalej. Mamo, możesz przestać o tym mówić. To stresujące również dla Sienny. Matka skinęła głową, wyraźnie zakłopotana. Cóż, jeśli tak zdecydowałeś.
To w porządku, powiedziała, po czym wyszła z pokoju. W samochodzie, w drodze do domu, skonfrontowałem się z nim. Dlaczego tak mówisz? Kocham dzieci i chcę je mieć. To ty zawsze mówisz nie. Zander wzruszył ramionami. Nie stać nas na dziecko, bo nie pracujesz na pełen etat. Kiedy zaczniesz zarabiać tyle co ja, będziemy mogli porozmawiać. Do tego czasu nie zawracaj sobie głowy. Poczułam, że serce mi się kraje. Myślałam, że nauczyciele przedszkolni zarabiają więcej. Co za rozczarowanie, dodał, kręcąc głową. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Zander dalej się śmiał. Od początku nie chciałam mieć dzieci. Są po prostu zbyt drogie i wolałbym wydać te pieniądze na siebie. Siedziałam w ciszy, zszokowana jego słowami. Wszystko, co opowiedział, sprawiło, że poczułam się mała i bezwartościowa. W tym momencie zdałam sobie sprawę, jak bardzo zepsuty był nasz związek. Ojciec Zary wydawał się bardzo uprzejmym człowiekiem, ale nie czułam się komfortowo dzieląc się z nim moimi osobistymi problemami. Zwłaszcza, że były one tak wstydliwe. Nie były to problemy, o których mógłbym łatwo rozmawiać. Jednak Zarie była wytrwała. Panu C N O, widzę, że coś panią trapi. Powinnaś porozmawiać z moim tatą. Zarie powiedziała z prawdziwą troską. Uśmiechnęłam się, próbując uspokoić jej obawy. Dziękuję, Zareo. Naprawdę doceniam twoją troskę, ale o niektórych rzeczach trudno jest rozmawiać, nawet z kimś bliskim. Jej ojciec delikatnie się wtrącił. Rozumiem. Ciężko jest się otworzyć, ale moja córka naprawdę się o ciebie martwi. Jeśli coś się dzieje, pozwól mi pomóc. Ku mojemu zaskoczeniu wręczył mi swoją wizytówkę, a kiedy na nią spojrzałam, zobaczyłam jego tytuł. Ten moment był dla mnie punktem zwrotnym. To właśnie wtedy podjęłam decyzję o zemście na Ksanderze. Nie miałem zamiaru pozwolić mu na to, by dłużej nade mną chodził. Gdy przygotowywałam się do kolejnych kroków, Zander podszedł do mnie znienacka. Hej, co powiesz na rozwód? Zapytał swobodnie, jakby zastanawiał się. Co zjeść na obiad. Minęło trochę czasu, odkąd Zander wrócił wcześnie do domu i siedzieliśmy razem, żeby zjeść. Moje ręce, zajęte zmywaniem naczyń, zamarły w bezruchu. Może pomyślał, że jestem zaskoczona nagłą propozycją, bo uśmiechnął się szyderczo. Może ci się to nie podobać, ale podjąłem już decyzję. Powiedział, wyglądając na zbyt zadowolonego z siebie. Mogę zapytać dlaczego? Powiedziałam, starając się zachować spokój w głosie. Cóż, dostałem ogromną sumę pieniędzy.
Chcesz wiedzieć ile? Sześć milionów dolarów. Zgadza się, trzy miliony, powiedział Zander, mimo że nie pytałam o żadne szczegóły. Po prostu mówił dalej, a jego podekscytowanie było oczywiste. Zostałem z tobą, ponieważ, cóż, twoja wypłata nie jest duża, ale to lepsze niż nic. Ale teraz, kiedy mam trzy miliony, już cię nie potrzebuję. Zakończmy to szybko. Pewnie i tak masz już dość bycia pijawką. Słowa mnie zabolały, ale nie dałem tego po sobie poznać. Skąd się wzięły te wszystkie pieniądze? Zapytałem, czując się podejrzliwie. To nie twoja sprawa. Teraz jesteśmy sobie obcy, odparł chłodno. W porządku, rozumiem. W takim razie rozdzielmy się. Powiedziałam bez wahania. Zander był wyraźnie zaskoczony tym, jak łatwo się zgodziłam. Chyba myślał, że będę go błagać, żeby został, albo wywołam scenę. Nie zamierzam dłużej mieszkać w tym małym domku, kontynuował. Myślę o wykorzystaniu pieniędzy na przeprowadzkę do rezydencji, więc sprzedaję też ten dom. W porządku. Powiedziałam, czując dziwną ulgę. Zacznę szukać mieszkania. Możesz zająć się hipoteką tego domu, prawda? Tak, spłacę go. To sprawiedliwe, mruknął Zander, jakby robił mi wielką przysługę. W końcu to ja mam teraz pieniądze. Dzięki, byłoby świetnie. Powiedziałam, zachowując spokój. Burza emocji narastała we mnie. To był moment, w którym postanowiłem działać. Zacząłem się pakować, szukać nowego miejsca do życia i organizować ucieczkę. Dni stały się pracowite, gdy planowałam przeprowadzkę i przygotowywałam się na przyszłość. Wolną od toksycznej obecności Ksandera. Kiedy proces rozwodowy był prawie zakończony, umówiłam się na spotkanie z Ksanderem, aby omówić szczegóły. Spłatę kredytu hipotecznego zostawię tobie, Zander. Powiedziałam, przesuwając dokument po stole. Nie chcę później żadnych kłótni o to, co zostało powiedziane, a co nie, więc wszystko spisałam. Proszę, podpisz tę umowę. W porządku, odparł Zander. Pod warunkiem, że nie zaczniesz później narzekać. Powstrzymałam frustrację, gdy dodał kolejną niepotrzebną uwagę, jakby nie mógł powstrzymać się od protekcjonalności. To było irytujące, ale zachowałam spokój. Gdy przeglądał umowę, jego wzrok zatrzymał się na jednej sekcji. Chwila, o co chodzi z tymi alimentami? Dlaczego to ja mam je płacić? Jeśli już, to ty powinieneś płacić, skoro nie pracujesz w pełnym wymiarze godzin. Zachowałam spokój, mimo że jego arogancja sprawiła, że krew się we mnie zagotowała. Myślałeś, że ujdzie ci to na sucho, prawda? Jesteś taki naiwny. Powiedziałam.
Przesuwając kilka dokumentów po stole. Twarz Ksandera zbladła, gdy na nie spojrzał. Dzięki za wszystkie nadgodziny, które ostatnio przepracowałeś. Powiedziałam, mój głos ociekał sarkazmem. Musisz naprawdę kochać swoją pracę, prawda, Zander? A może powinienem powiedzieć, że uwielbiasz spędzać czas ze swoją kochanką? Położyłam przed nim zdjęcie. Przedstawiało Ksandera z inną kobietą, wyglądających zbyt przytulnie. Ta kobieta jest tylko młodszą koleżanką. Nic nie robimy. Próbujesz mnie wrobić, jąkał się, próbując się bronić. Naprawdę, powiedziałam, wręczając mu kolejne zdjęcie. To, na którym Zander i ta sama kobieta wchodzą razem do hotelu. Nadal chcesz zaprzeczać. Z jakiegoś powodu, zamiast przyznać się do porażki, rozzłościł się jeszcze bardziej. To musi być podróbka. Wiesz, jak zaawansowana jest w dzisiejszych czasach edycja zdjęć. Naprawdę myślisz, że możesz mnie tym oszukać? Westchnęłam, zdając sobie sprawę, że łatwo się do niczego nie przyzna. Ale spodziewałam się tego. To nie jest coś, co sam stworzyłem. Powiedziałam, wstając. Myślę, że niedługo tu będą. Właśnie wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Zander wyglądał na zdenerwowanego, najwyraźniej nie wiedząc, czego się spodziewać. Otworzyłam drzwi i poprowadziłam moich gości do salonu. To jest mój adwokat. Przedstawiłem go. Dowody zostały zebrane przez prywatnego detektywa, więc nie ma szans, żeby były fałszywe. Jeśli masz wątpliwości, możemy do nich zadzwonić już teraz. Mój prawnik z pewnym siebie uśmiechem zwrócił się do Ksandera. Jestem tu, by pomóc w postępowaniu rozwodowym. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące zdjęć, śmiało pytaj. Twarz Ksandera zbladła i zaczął panikować. Jego twierdzenia o pracy w nadgodzinach były kłamstwem. Śledczy odkrył, że nie zostawał w biurze do późna. Wychodził punktualnie i spędzał noce ze swoją kochanką. To dlatego jego dochody nie zmieniły się. Pomimo tak zwanych nadgodzin. Wreszcie wszystko nabrało sensu. Ostatnia obsesja Ksandera na punkcie samotności nie miała nic wspólnego z potrzebą przestrzeni. Spotykał się z kimś innym i był zbyt arogancki, by myśleć, że kiedykolwiek zostanie przyłapany. Wynajęty przeze mnie prywatny detektyw miał wysokie kwalifikacje, a wszystko dzięki Zari. Jej ojciec, jak się okazało, jest prezesem znanej firmy. Kiedy Zaria powiedziała, że jej tata jest superbohaterem, nie przesadzała. Gdy dowiedział się o mojej sytuacji, natychmiast skontaktował się z prywatną agencją detektywistyczną i przedstawił mnie prawnikowi.
Na początku myślałam, że to przesada, ale im więcej dowiadywałam się o Ksanderze, tym bardziej się złościłam. Wtedy zdecydowałam się pójść na całość. Myślisz, że jesteś taki sprytny, szydził Zander. Chcesz alimentów? W porządku, dam ci je. Mam sześć milionów dolarów, stać mnie na to. A teraz, jeśli skończyliśmy, odejdź. Nigdy więcej nie chcę widzieć twojej twarzy. Wyszedłbym nawet. Gdybyś tego nie powiedziała. Od teraz, jeśli coś się wydarzy, będziemy rozmawiać przez prawnika. Nie kontaktuj się ze mną bezpośrednio. Kto w ogóle chciałby cię widzieć? Zander wypluł ostatnie słowa. W milczeniu spakowałam swoje rzeczy i wyszłam z domu. Arogancja Ksandera nigdy nie przestała mnie zadziwiać, nawet w ostatnich chwilach naszego małżeństwa. Myślałam, że mój rozdział z Ksanderem został zamknięty, ale kilka miesięcy po osiedleniu się w nowym mieszkaniu wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Gdy przystosowywałam się do nowego życia, Zander pojawił się ponownie. Mój stres zniknął po rozwodzie i chociaż koniec mojego małżeństwa był początkowo szokujący, poczułam tylko ulgę. Już go nie kochałam. Pewnego dnia Zander pojawił się w moim mieszkaniu, waląc w drzwi i krzycząc, proszę, wysłuchaj mnie. Niechętnie wpuściłam go do środka. Czego chcesz? Mówiłam ci już, że nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, powiedziałam. Zander miał czelność się uśmiechnąć, gdy rozejrzał się po moim mieszkaniu. Masz tu ładne miejsce. Jeśli są dwa pokoje, wprowadzę się do jednego. Możemy znowu mieszkać razem, prawda? O czym ty mówisz? Powiedziałem zniesmaczony. Nie ma mowy, żebym mieszkała z nieznajomym. Kropka, nie bądź taka oziębła. Byliśmy kiedyś małżeństwem, pamiętasz? Teraz jesteśmy sobie prawnie obcy, powiedział stanowczo Zander. Kropka, czego chcesz? Wyraz twarzy Ksandera stał się żałosny. Potrzebuję cię, Sienna. Zdałem sobie sprawę, że popełniłem błąd. Zawsze byłaś dla mnie najlepsza. Kropka, byłam zdezorientowana. Mieszkałeś w rezydencji ze swoją kochanką, Zander. Nie potrzebowałeś mnie wtedy. Kropka, to była tylko chwila zamieszania, błagał. Potrzebuję cię, Sienna. Wciąż mnie kochasz, prawda? Wpatrywałam się w niego, całkowicie oszołomiona jego desperacją. Czy nie powiedziałeś mi, że już mnie nie potrzebujesz? Bo dostałeś sześć milionów dolarów. Dlaczego nie znajdziesz sobie innej żony z tymi wszystkimi pieniędzmi? Zander zaczął płakać. Myślałem, Że wygrałem na loterii. Myślałem, że mam trzy miliony, ale źle odczytałem liczby. Przesadziłem i teraz nie mam nic. Byłem zbyt oszołomiony, by mówić. Szukałem wymówki, żeby cię zostawić. Myślałam, że z trzema milionami mogę robić, co chcę. Wyśmiałam szefa i rzuciłam pracę, myśląc, że jestem ustawiona na całe życie. Ale kiedy dowiedziałem się, że nie mam pieniędzy, moja kochanka mnie zostawiła. Teraz nie mam nic, ani pracy, ani pieniędzy, ani domu. Teraz było jasne, że Zander został porzucony i nie miał się do kogo zwrócić. Sienna, jesteś moją jedyną nadzieją, błagał, a łzy spływały mu po twarzy. Nie mogę spłacić kredytu za dom i nie mam gdzie mieszkać. Mówiłam ci, że nic o tym nie wiem. Jeśli zostaniesz tu dłużej, podejmę kroki prawne, ostrzegłem. Nie zapomnij o umowie, którą podpisałaś podczas rozwodu. Jeśli złamiesz obietnicę, zażądam pięciokrotności alimentów. Wystarczy, krzyknął Zander, a jego twarz wykrzywiła złość. Podniósł rękę. Jakby chciał mnie uderzyć. Poważnie chcesz mnie uderzyć? Zapytałam, studiując swój głos. Jeśli mnie uderzysz, natychmiast zadzwonię na policję. W tym kompleksie apartamentów są kamery bezpieczeństwa. Nawet jeśli uciekniesz, twoja twarz zostanie nagraną. Twarz Ksandera pobladła na moje słowa. Wynoś się natychmiast, albo zgłoszę cię za wtargnięcie. Na wzmiankę o donosie uciekł, usłyszałam odgłos jego stąpania po schodach. Ale po prostu zamknęłam drzwi, obojętna na jego los. Zander nigdy potem nie wrócił. Później rodzice Ksandera odwiedzili mnie, by przeprosić. Nie zdawali sobie sprawy, jak źle się stało. Kiedy zapytałem o Ksandera, powiedzieli mi, że tego dnia złamał nogę spadając ze schodów i musiał być hospitalizowany przez dwa miesiące. Jego rachunki medyczne piętrzyły się, a do tego wciąż miał do spłacenia kredyt hipoteczny i alimenty. Zdesperowany błagał swojego starego szefa, by pozwolił mu pracować zdalnie. Ale jego rezygnacja była tak niegrzeczna, że odmówiono mu ponownego zatrudnienia. Jego rodzice musieli nawet pomóc w pokryciu alimentów, a Zander musiał szukać pracy. Kiedy wszystko się uspokoiło, odwiedziłem dom Ksaryi. Jej ojciec przywitał mnie ciepło. Zawsze chciałem cię poznać. Ksarya cały czas o tobie mówi. Nie spodziewałem się, że spotkamy się w takich okolicznościach, ale cieszę się, że wszystko zostało rozwiązane. Uśmiechnąłem się, czując wdzięczność za wsparcie, które mnie spotkało. Ojciec Ksaryi naprawdę był moim superbohaterem. Wykonałem tylko kilka telefonów. Cieszę się, że się udało. Powiedział ojciec Ksaryi ze skromnym uśmiechem.
Ksarea wtrąciła się, promieniejąc. Tak się cieszę, że panna Sienna znów się uśmiecha. Poczułam, jak ogarnia mnie głęboka fala wdzięczności. Ksarea i jej ojciec naprawdę zmienili moje życie. Mój mąż patrzył na mnie z góry za bycie nauczycielką w przedszkolu, ale to właśnie moja praca ukształtowała mnie na osobę, którą jestem dzisiaj. Dzięki temu doświadczeniu zdałam sobie sprawę, jak ważne jest pielęgnowanie każdego spotkania i relacji w życiu. Z nowym celem uśmiechnęłam się do siebie. Kochałem swoją pracę bardziej niż kiedykolwiek i czułem się zdeterminowany, aby nadal dawać z siebie wszystko, zarówno dla siebie, jak i dla dzieci, które uczyłem. Nadszedł czas, by ruszyć naprzód silniejsza niż wcześniej.